Tekst Siedem nauk dla zmarłych został napisany przez Carla Gustava Junga. Na podstawie tego dzieła wyjaśnię w tej pierwszej części kluczowe aspekty gnostyckiej wizji świata. Punktem wyjścia jest pleroma. Termin ten definiuje się jako stan, który jest jednocześnie nicością i pełnią. Jest to rzeczywistość absolutna, nieskończona i wieczna, w której nie istnieją żadne właściwości. Wynika to z faktu, że w pleromie wszelkie przeciwieństwa znoszą się nawzajem. Jasność równoważy ciemność, a byt równoważy niebyt. Pleroma jest tłem wszystkiego. Przenika stworzenie tak, jak światło słoneczne przenika powietrze. Jednak samo stworzenie nie jest pleromą. Istoty żyjące nie mają w niej udziału, ponieważ posiadanie jakiejkolwiek określonej cechy automatycznie wyklucza z bycia absolutną, niezróżnicowaną pełnią. To, co istnieje poza pleromą, określane jest mianem kreatury, czyli stworzenia. Istotą bycia stworzonym w tym ujęciu jest odróżnianie się. Podczas gdy pleroma jest jednością, kreatura jest różnorodnością. Funkcjonuje tu fundamentalne prawo nazywane principium individuationis, zasada indywiduacji. Odróżnianie się jest koniecznością życiową. Jeśli istota przestaje się odróżniać, traci swoją formę i wraca do pleromy, co jest równoznaczne ze śmiercią i rozpłynięciem się w niebycie. Dlatego naturalnym dążeniem każdej jednostki jest walka o własną odrębność przeciwko pierwotnemu pociągowi do nicości. W świecie stworzonym siły, które w pleromie się znosiły, ulegają rozdzieleniu na pary przeciwieństw. Rzeczywistość składa się z biegunów takich jak skuteczne i nieskuteczne, dobro i zło, światłość i ciemność, żywe i martwe. Działa tu mechanizm wagi, kiedy dąży się wyłącznie do dobra i piękna, zapominając o ich przeciwieństwach, nie sprawia się, że zło znika. Przeciwnie, gromadzi się ono w pleromie i dąży do wyrównania. Struktura świata wymaga istnienia obu tych aspektów. Z tego podziału wyłaniają się pojęcia Boga i diabła, które w tej analizie są traktowane jako byty względne. Helios, Bóg Słońce, reprezentuje w świecie zjawisk najwyższe dobro, światło i tworzenie. Diabeł reprezentuje pustkę, ciemność i rozpad. Są oni nierozerwalnie związani, a istnienie jednego warunkuje istnienie drugiego. Obaj są bytami stworzonymi, a więc ograniczonymi. Każdy z nich włada tylko połową rzeczywistości. Tekst wskazuje jednak na istnienie siły nadrzędnej, często zapomnianej, którą nazywa się Abraxasem.
Jest to bóstwo stojące w hierarchii ponad Bogiem Słońcem i diabłem. Abraxas to zasada rzeczywistości, która łączy przeciwieństwa zamiast je rozdzielać. Jest on samą siłą natury, czystą skutecznością. To życie i śmierć w jednym akcie, budowanie i niszczenie. Abraxas jest potężniejszy od moralnych wyobrażeń o Bogu, ponieważ jest samą energią wszechświata, która rodzi i pożera swoje twory. To surowy los i napęd wszelkiego istnienia. Działanie tej potężnej siły w materii opisane jest poprzez dwie metafory. Pierwszą jest drzewo życia. Symbolizuje ono powolny wzrost, gromadzenie materii i stałość. Drugą jest eros, płomień. Symbolizuje on gwałtowne spalenie, zużywanie i namiętność. Życie jest więc procesem ciągłego wzrostu, czyli drzewo, i spalania tego, co urosło, ogień. Siły te manifestują się w psychice ludzkiej pod postacią dwóch demonów, opisanych symbolami węża i ptaka. Symbol węża odnosi się do sfery seksualności, cielesności i instynktu, falosa. Wąż to dusza półdemoniczna, związana z ziemią, wilgocią i pożądaniem. Reprezentuje zmianę materii i ciężar bytu. Symbol białego ptaka odnosi się do sfery duchowości. To dusza wznosząca się ku górze, ku ideom, odległa i samotna. Ptak jest posłańcem, który przynosi wieści z daleka, ale jest obcy naturze ludzkiej. Tekst przestrzega, że człowiek nie powinien utożsamiać się z żadnym z nich, ani z czystą żądzą, czyli wężem, ani z czystą duchowością, czyli ptakiem, lecz musi utrzymać te siły w odrębności. Z tym wiąże się koncepcja wspólnoty i samotności. Według tekstu wspólnota jest niezbędna ze względu na ludzką słabość. W grupie ludzie szukają ciepła i oparcia, jednak to samotność jest warunkiem rozwoju i siły. Tylko w samotności jednostka może w pełni odróżnić się od zbiorowości i nawiązać kontakt z własną istotą. W tym systemie człowiek pełni rolę bramy, przez którą świat bogów i sił nieświadomych wchodzi w rzeczywistość. Jednak w obliczu grozy zewnętrznego wszechświata, Abraxasa, człowiek posiada punkt oparcia, jest nim gwiazda. Podczas gdy Abraxas jest bogiem zewnętrznym i bezlitosnym, gwiazda jest bogiem wewnętrznym. To definicja indywidualnej jaźni. Jest to Bóg jednego, cel i przewodnik, który stoi ponad walką przeciwieństw. Ostatecznym wnioskiem płynącym z nauk jest konieczność odwrócenia wzroku od chaosu zewnętrznych potęg i skupienie się na tej wewnętrznej gwieździe. To ona stanowi gwarancję zachowania odrębności i sensu istnienia w obliczu nieskończoności pleromy.